Ja tu widzę niezły burdel!
Powiem wam, że
Ja tu widzę niezły burdel!
ja tu widzę niezły burdel. Kurczę, tak rozkminiam, bo ten silnik podobno po remoncie przejechał 4000 km. Tak mówił poprzedni właściciel. I tak rozkminiam, rozkminiam. Bo jak dla mnie to. No dobra, spójrzmy na te panele od tej strony. To jest pierwszy cylinder, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Dobra, jedziemy. Pierwszy. Jak to wygląda? Pierwszy. No pierwszy spoko, drugi przytarty. Trzeci przytarty, czwarty przytarty, piąty przytarty, szósty przytarty, siódmy przytarty, ósmy przytarty. Tylko pierwszy jest w sumie ładny. Ale nie obróciły się panewy całe. Tylko tak jakby wał stanął dęba. Ale dlaczego? Kurwa.
A wał jak wygląda? Ma jakieś tam ryski. Ale w sumie bez tragedii. Pytanie, czy bym teraz przekręcił tym wałem? O, tak jak na początku. Teraz to już nie ma nacisku, więc nie powinno. Nie powinno w ogóle nic blokować. Ewentualnie jeżeli co mogłoby blokować, to coś tam od strony korbowej, nie? Czyli tam te tłoki, tłoki i korby, no. Chyba żeby się zatarł któryś na przykład w cylindrze i stanął dęba, nie? Zespałoby się po prostu z całą resztą pod wpływem temperatury. To wtedy mógłby blokować, no. Miałby prawo to jakoś się zatrzymać. Ale co jest dziwnym faktem, powiem wam, że tak, tu jest widać ślady, że coś jest stare. Z kolei tu widać, tak jakby było nówka sztuka. Dalej widać, że też jest nówka sztuka. O. Tu też nówka sztuka, tu też nówka sztuka. I tu coś starego, chyba. Bądź nie wiem, tak pół na pół nówka sztuka i stare. Nie, stare. Czyli tak. Te tłoki są nowe. A te dwa zewnętrzne są stare. O co tu kuźwa chodzi? Przypomnę historię. 10 tysięcy wpakowane w remont, podobno wymienione. To wymienione, panewki wymienione, no fakt faktem są wymienione. Widać, że ktoś tutaj był. Tam są jakieś takie małe niedociągnięcia, ale one chyba już wynikają po prostu z faktu. Tam czegoś, z jakiejś śrubki zabrakło, coś tam, nie? Ale to chyba po prostu wynika z faktu, że no coś tam się zawsze zgubi, nie? To już... Ale i tak chyba, no... Chyba powinno być okej, nie? Jedna śrubka to nie jest jakiś tam grzech, ale... I jak tak, no to w sumie... Co tu dużo pierdzielić, no. Może kurna te panewki są nadwymiarowe i dlatego było tak jakoś ciasno spasowane. I to nie tyle, co się zatarło jakoś strasznie, co moim zdaniem zabrakło tam naprawdę smarowania i zrobiło się sucho. Może chodzi o... No ale to generalnie sucho by się zrobiło po ilu? Spójrzmy na pierwszą na przykład panewkę. A nie, kurwa, tu nie ma panewki. Ja pierożki. Już jestem zmęczony tą robotą. Czasami już nie odróżniam. Ale tak, dobra, to było tu, więc to by było tu. Ciekawe jak ta pierwsza, bo może to ona jest jakaś taka kuźwa obrócona, dlatego nie zeszła.
A nie, już jestem po prostu śpiący, nie? To jest nieważne, to nie jest, to tu nie chodzi tam nic, nie? Chociaż nie. Chodzi. Nie, nie chodzi. Kurwa, chodzi czy nie chodzi? Chodzi, to jest, a bo to jest uszczelniacz. Dobra, to nieważne, to nie jest nic związanego z panewką. Panewki się zaczynają tu, więc każda jest przytarta, nie? Pytanie, jak długo to mogło chodzić? No na pewno chwilę mogło, no. Ale kurna, przecież i one są świeżutkie, ale dlaczego się kurwa tak zrobiło, że się to przytarło? Że aż silnik stanął dęba, to czuć, że on po prostu coś go trzymało. Przekręcę teraz. Wałem. No i mamy winowajcę. Tutaj. Tutaj się wszystko zdarzyło i to się zdarzyło tragicznie. Naprawdę. Aż ściszę tą muzykę, bo to jest naprawdę, powiem szczerze, chwila, przy której chyba trzeba się pomodlić. I to jest szósty cylinder. Czyli ostatni. To co, smarowania nie miał, czy co? Ale to jest korba. To nie jest wał. Wał wygląda nawet w miarę zacnie, jak widać na załączonym obrazku. Chociaż nie jest tak super idealny, to jednak na nim się panewa obróciła czy nie obróciła? No obróciła, ale ona po prostu zniknęła. A nie, kurwa. Zaraz. Gdzie jest panewka? Gdzie jest kurwa panewka? W tym aucie. Nie no, tu mamy panewki gitarę. Więc... Przecież nie no, bez przesady, kurwa. Przy tartach, skurwysyn. Bez jaj, nie? No co, zmieliłoby tą panewkę? Kurna, no nie ma jej. Po prostu co, nie ma jej?
Przecież to mielonka jest. Po takiej mielonce panewki to przecież ja bym chociaż znalazł jakieś opiłki. Takiej naprawdę, no zmielona cała panewka to by pływała w tej misce, a w tej misce naprawdę, ja tak sobie przyglądałem, to nic specjalnego nie widać, no. To co, rozpuściła się? Kuźwa, ja nie wiem. Dla mnie to głupota jakaś, jakbyś ktoś, kurna, po prostu nie zamontował panewy. Chyba że tak wygląda. Chyba że tak wygląda silnik po obróconej panewce, ale gdzieś ta panewka z reguły zawsze jest, tak? Znawcy. A tu nie ma nic. Jest skoszone. Kurna wręcz. Ale czemu to do siebie pasuje? Ja pierdolę. O kurna. Nie no, ale tu nie ma panewki, ewidentnie. Ściągnę to. Zwłoki. Serio. Zwłoki korbowodu, on jest jakiś... Ale się przegrzał, jaki inny kolor ma w ogóle, kurna. Spójrzcie, tu. Zagrzał się dziad. I to straszne. I wołają mnie. I to jest tak zaspawane, że ja tego autentycznie ruszyć nie mogę. O kurwa. Jeszcze tego nie grali, serio. To są właśnie jej plecy. Kurwa. Nie wiem, wyciągać to już mi się nie chce, no ale spróbuję to wydłubać jeszcze. Cześć. Wow. Dobra, tutaj różne rzeczy są już, jasne. Przycisk jest pęknięty, nie wiem dlaczego. Chyba wygląda, jakby go brakowało, nie? Bartorzu.
Tak, gdzie on jest?
Gdzie on jest? Właśnie. Może go nie było. Ty, a teraz uwaga, bo wał no może się spierdolić na łeb.
Się sufit na łeb spaść może.
No. A i tutaj tak, o. Tutaj się różne rzeczy działy. Tu panewa jest zespawana.
Sam to wyjął.
O kurde, ale jak, człowieku? Dobra, no tak, ja wiem, że to trzeba wyciągnąć. Dawaj, wyciągamy.
O kurna!
No tak, tak, trzymaj to. Trzymaj to i wyciągamy. Trzymaj kabana, dawaj na podłogę, na podłogę, na podłogę kabana.
Dobra, mam. Let's go.
Let's go eating my kabana.
Z tej strony. O.
Masz. No co tutaj, zobacz.
No uszczelniacz, tak.
Ale taki Ja wiem, ale taki jakiś...
Uszczelniacz wału Norbiegu.
O! Patrz, co się dzieje.
O, paneweł. Paneweł, główny paneweł. Ty, ale jak?
W ogóle czuć takim kurna schajcaniem się.
Z hajcaniem, no. A weź ten, zapaliłbyś lampkę, Bartoszu?
Metalicznym. Tak, patrz! Tu został element.
Co?
Innego rodzaju metalu. Czy ty to widzisz?
No tak, no bo to się...
Czy ty się wstydzisz?
Ja to patrzę, czy ten, wiesz, czy ten blok i da radę uratować jeszcze.
Tak, daj radę, kurwa.
Blok da radę uratować. Nie da rady uratować korby. Na pewno.
Tak, daj radę, no.
Bo korba jest siurem.
Kurwa, tylko plątał, całą noc tu siedział.
Tak, daje radę.
Plątał tylko po to, żeby dzisiaj było ciężko.
Oj tak, rzeczywiście.
Wiedziałem, co ty robisz.
Rozkręcałem to północy.
Wiedziałem, wczoraj było za luźno, to dzisiaj trzeba już, kurna, popsuć.
Patrz, tu nawet jest posłanie.
Cóżem ci uczynił, żeś mnie w te BM-ki tak wpierdolił.
Wow!
<laughs>
No co, wolałeś jeździć pizdą? Znaczy Mazdą? Dobra.
Jak mama zdaje, że cały czas.
Korba. Co to przyjechało? Do nas nie.
Nic. Obserwuję.
Korba jest zła. I szyny też są złe, bo to się zepsuł ten silnik, ponieważ korba była zła.
Zakręt Ty.
I panewki też były złe. Ty, nie mam pojęcia, dlaczego to się stanęło. Tutaj warto by było jeszcze tą panewkę, bo ona jest tu zespawana. Gdzie ona jest? O, jest zespawana. Ona się nawet nie chce obrócić. Bo już jest tak zespawana. Dziursko ma nawet. Ale konkretnie, kurna. No nie widziałem jeszcze takich rarytasów. Ciekawe, czy wał jest do uratowania. Może na drugi szlif by dało radę. Ale wiesz co, ważny jest też dla mnie blok.
Na drugi szlif? A wiemy, że był na pewno szlif? Nic nie wiemy.
Nic nie wiemy.
No. Bo tak naprawdę to nie wiadomo, kto to robił.
Nie, ja mam taką awersję i pytanie do pompy oleju. Czy pompa oleju daje radę?
A to w dupie, kurwa.
Gdzie jest pompa oleju? Gdzieś tam, a tu jest. Czy pompa oleju daje radę?
Tak daj radę, kurwa.
Bo pompa oleju może nie dawać rady i dlatego...
Pompa oleju to może mieć w środku tą twoją złamaną element.
A właśnie, to też jest.
Właśnie się wszystko mogło do widzenia zrobić. Panie. Panie. Bo tu nie ma.
No.
Tam w misce nie widzę za bardzo, żeby...
Nie, tam a to nie ta miska. Tam jest ta miska, ale...
A dlaczego? Aha.
Bo to jest inna miska.
Co ty tu pomieszałeś? Co my tego?
Pomieszałem M54 z N54.
1,8? No i teraz tam trzeba.
I teraz będzie normalna dziewczyna i chłopiec. Znaczy normalna rodzina i chłopiec i dziewczyna.
<laughs> Normalna dziewczyna i chłopiec i rodzina.
Ludzie się mieszają, to co? Silników nie można pomieszać trochę.
Przemieszałeś silniki.
Nie?
Kurwa, ciekawe.
No tutaj nie ma co patrzeć chyba. Tu zobaczymy, jak to trzeba będzie rozłożyć. Słuchaj, tak, o!
Dobrze, dobrze.
Czekaj, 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 pokaż mnie to tam.
No szukam, patrz.
A możesz ty przekręcić tym trzpieniem?
Którym trzpieniem?
No tam z tyłu, od dupy strony? A nie, nie da rady.
Nie, nie da rady, ty, bo to wypadło.
Nie da rady, ty, bo ty śmierdzisz.
Da radę ci oddam, bo ty śmierdzisz, kurwa.
Tak ogólnie to tutaj no, w starszych silnikach jest ta śruba, co tu się przykręca i ma lewy gwint, a tu ma prawy. I tu się już można przejechać. Nie? Ale nie podoba mnie się ta pompa, skoro... No może ona jest wadliwa i dlatego to kurna panewa leci. Ale to ja wiem, to mi wypadło przy normalnym dotknięciu silnika i to jest, patrz, w tym elemencie.
No.
Daj mnie to na chwilę. Już ci mówię. Już wam mówię. Nosacze.
Wszystkim.
Co tu rozkminiłem? Gdzie, czekaj, gdzie to jest ten element?
Co byś chciał?
Daj no tego plastika.
Tego, co tu wyciąłem?
Tego, co tu był, no.
To ci proszę bardzo.
Ja dotknąłem, wręcz chyba młoteczkiem puknąłem czegokolwiek innego, patrzę, to mi wypadło, nie?
To nie jest odłamane.
A to jest normalnie, o tak, wciśnięte. Po prostu. Potrzymaj.
Lampkę, kamerę, wszystko.
Jak to jest takie wciśnięte, tak po prostu. To ja śmiem twierdzić, że najadę na śpiącego policjanta i mi to wypadnie, a jak wypadnie, to wpadnie w rozrząd i w pompę i wtedy będzie koniec ze wszystkim.
<laughs> Jak wypadnie, to wpadnie.
Ja tego ustrojstwa nie zakładam, bo mnie to jest na cholerę potrzebne. No ty, słuchaj, to tylko jest osłona prowadzącego łańcucha.
Wiesz, co to jest?
Co?
To jest element, że po gwarancji on właśnie wypada i się zesrało.
No. Ty, ale to niewykluczone, że może tak być, bo spójrz, jak to jest tak wtyknięte, że ja już tego teraz nie wsadzę. Bo to już się nie będzie trzymać. To już trzeba kupić nowe, a jak kupisz nowe, to z czasem to się, tak można powiedzieć, stwardnieje, robi stare i wypada i jest po wszystkim.
Zrobi stary
Po kiego wała zrobili takie coś?
element bez...
Ten element, który ma zepsuć silnik? Ja nie wiem. Już pomijam fakt, że seryjne ślizgi rozrządu nie dają rady, to jeszcze dołożyli coś, co ma prawo wypaść, wkręcić się w rozrząd. Dzięki temu, znaczy ja powiem tak, dzięki takim rozwiązaniom uważam, że 2JZ nie ma co obrażać. Porównując go do tego śmiecia. Serio. Bo chyba 2JZ, tak mi się przynajmniej wydaje, skoro na całym świecie go chwalą, że jest taki bezawaryjny i że daje radę, i że znosi, to ja uważam, że chyba 2JZ nie ma takich tandetnych rozwiązań, żeby coś miało się zepsuć przez przypadek, tak?
Znosi.
Nie obrażajmy 2JZ, nie?
No ale cóż, nie znamy 2JZ.
Więc nie nazwałbym tego niemieckim 2JZ-em. No tak, bo rzeczywiście, co powiesz? I co mówią ludzie? No bo to 700 koni znosi. No rzeczywiście, to jest zajebisty silnik, znosi tyle, ale niestety po 200 tysiącach pokazuje kolana, nie?
Bo 6 cylindrów. A zobacz, chodź.
Czyli jesteś zajebistym ruchaczem, ale ci nie staje. Dosłownie. Albo zajebistym biegaczem,
Ruchaczem.
tylko że no niestety pękają ci kolana w szwach, nie? I po pierwszym biegu padasz i siadasz na wózek inwalidzki, no.
Zerknij tu.
Więc nie wiem, czy to tak można porównać. Co? Co ja mam tutaj patrzeć?
Patrz, tu je ładne, tu je ładne, a tu je brzydkie.
No. No ale one, patrz, im dalej od pompy są brzydsze.
Ale dobra, a co to jest? Czemu to jest tak uszczerbione? Czym? Po co? Przy wkładaniu wału czy czego?
Możliwe.
Dziwne trochę. No ale dobra, tak tylko ci pokazuję.
Czekaj, czy da radę? Weź potrzymaj mi lampkę, bo ja nie mogę tyle rzeczy na raz robić.
No Jezus, no to...
Nie mogę być kamerzystą, epizodystą, remonterem, reżyserem.
Montażysta. Montażysta.
No, tu jest git. Blok do uratowania będzie, o, cyk. Blok da radę. O, tu już nie ma panewki.
No.
Tu też da radę.
No i to jest strasznie poorane. Po prostu jest paskudne.
Tu też da radę. I tu też daje radę.
Tak daje radę, kurwa.
Czyli generalnie fajnie. Jeżeli zobaczymy jeszcze na gładzie cylindrów, nie widać, żeby były zatarcia.
Wał panewy.
Chociaż są 4 nowe tłoki, nie wiem po co.
Wał panewy, jedna korba.
Nie, 4 nowe? Nie, wydawało mi się, kurwa, na szczęście mi się tylko wydawało. Całe szczęście, że mi się tylko wydawało. Bo już jakbym zobaczył, że ktoś grzebał tam, to już bym się trochę mógł załamać, bo już trzeba by było to sprawdzać. A jak to jest w fabryce seryjnie, to kurna. Co ma się zepsuć? Dobrane, składane w fabryce jeździ. Chociaż widać jeszcze ślady honowania, ale jak już będę miał ten bloczek, to ja sobie oczywiście sprawdzę, czy tutaj wszystko ma swoje parametry. Ale wygląda tam na zacnie. Gazu nigdy nie widziało, więc może jeszcze jajec na tych cylindrach nie będzie. W każdym razie blok, na czym mi bardzo zależało, żeby właśnie ten blok był do uratowania, albowiem ponieważ on jest razem z taką stopką, znaczy stopką, nie wiem jak to można nazwać, taką misą, nie? Oraz paneweczki dwa. I to też swoje pieniądze kosztuje, a ja tego nie będę musiał ratować. Całe szczęście. Będę musiał ratować wał, więc w razie czego wał sobie mogę kupić nowy za 5,5 tysiąca z panewkami gratis. I to zamiennik, nie oryginał. Oryginał zdychę. Więc ja będę spróbował ratować niestety ten, niestety albo stety, ałaż się kurna, popruły mi się spodnie o ten obecny wał. Prawda, nie? Prawda, czyli chcesz być ratowany. Na razie to musisz oddać panewkę. Oddawaj panewkę.
Oddawaj panewkę, mówię. Nie, nie oddam ci panewki, panewka jest moja. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozłącza. No, nawet się nie chce obrócić. Cóż, nosacze, korba jest do wymiany na pewno. Na szczęście blok da radę. Bardzo się cieszę, to mnie trochę pociesza. Korbę można dokupić. Nic się nie stanie. 8, 7, 6, 7, 7. Korbę można dokupić. Bo tu się nic poza tym nie obróciło. Wał też można dokupić jakiś może w miarę nominalny do pierwszego szlifu. Pytanie, czy ja to się powiem szczerze nie orientuję, bo to jest element kuty. Jeżeli to jest element kuty, to ja nie wiem, czy łatwo będzie go zeszlifować, bo to jest tak na mój chłopski rozum coś w rodzaju tak jakby mieli rozwiercać nikasil, nie? Czyli za twardy trochę i mogą się nie podjąć, ale zaraz się dowiem. A zresztą ja to będę i tak rozbierał na kawałki, muszę to wszystko poukładać, poczyścić, pozbierać trochę myśli do kupy, czego mi brakuje, co muszę dokupić. Tak to powiem szczerze, kurczę, nawet na pierwszy... Nie mam pojęcia, dlaczego to się w ogóle tak zrobiło. Czy na przykład ktoś... Wiem, że panewy były wymieniane, bo widać, że panewy były wymieniane. Czy może ktoś kupił za ciasne? Czy ona się tu... Nie wiem, czy tu źle wlazła, źle wlazła, czy ktoś momentem za mocno dokręcił, nie mam pojęcia.
Jest tam
Czy na przykład pompa oleju jest kiepska. Ja bym się tej pompie oleju na pewno przyjrzał. Bo jeżeli to jest jakaś wada fabryczna, że tu lecą panewki w tych silnikach, to może być tu za niskie ciśnienie oleju, no bo tak na chłopski rozum, pompa jest tu, szósty cylinder ma najdalej, nie?
I tak jest nie ściekło, to chyba nie.
Na przykład załóżmy, że większość ciśnienia idzie tutaj, o, na przód silnika, później na górę, a tu jest po prostu najdalej, czyli szósty. No to miał najsłabsze smarowanie w takim razie, nie?
Nie zrobiła tak naprawdę szlifierkę
No tak, wał miał smarowanie, ale już korba nie. No to wychodzi. Nie wiem, trzeba było się przyjrzeć na pompę oleju i zastanowić się, o co tak naprawdę tam chodzi, nie? Cześć, nosaczyska.
Co ty odpierdalasz, ty?
Tak daje radę, kurwa. Kawusia. Kawusia. To nie nudź, bo YouTube obetnie za prawa autorskie.
I lecimy! Lecimy z tym koksikiem.
Lecimy z tym koksikiem. Dobra.
Koksiozaur.
Koksio, będziemy tę panewkę teraz. To jest rzeźbienie głównie.
Kupy.
Tak zwana sraczka. Kuty wał. My właśnie teraz obkuwamy wał. Rzeźbimy z kutego wału. Proszę, jak w drewnie. Gdzie jest ta? Gdzie jest ta? O! Nówki sztuki, świeżutkie paneweczki. Ja pierdolę te i zmieniły kształt. I kolor. Ale ty. Myślisz, że ty może będzie wał do uratowania.
Dupa prawdę powiedziała?
To się wytnie.
<laughs> Nic się nie będzie wycinało.
Nic się nie wycina, to jest online.
Online, wszystko ma być ten, sprawne.
Dobra.
Tak daje radę, dobra, trzeba teraz.
Kurwa, kamerzysta jeszcze ma ci zrobić stolik, tak? Dobrze, dobrze.
Ała, ała! Już się zajebałem, patrz.
Puść.
Puść! Puść, mówię.
Puść, puść pazurek.
Czekaj, to by tak da. O, to tu może by puchnął od góry.
Bo
Ja sobie może wezmę jakiś pobijaka, to się tak
może byś profesjonalnie podszedł do tematu. Ale brzydkie to jest. Brzydatne.
Jest, poszła. Jebana. Teraz tu, z tej strony. Odspawaj się. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozłącza.
O.
O. Proszę, ja ciebie. Się trochę wzięło.
Z dodatkiem miedziuchu czy mosiądzu?
Czekaj, to i co to jest niby kute? Ale ty, myślę, że da radę to ten.
Zakuty to był łeb.
Zeszlifować, bo napawają i szlifują.
Robią co trzeba.
Robią co trzeba, więc tutaj jest... Tu więcej materiału zostało na tym wale niż zebrane z wału.
Słuchaj, oni skoro się tym zajmują, to niech tym się zajmą.
Dobra, ja to zawiozę ludziom. Niech to robią.
Rodzynajerem?
No to proste. Niech
Będzie chujało. Wiesz co?
Chyba nie.
to robią. Niech to robią, niech dają radę.
No kurwa, pomagam ci, kurwa, nie da rady, ty.
Tak daj radę, kurwa.
Dobra, ja to wiozę do ludzi. Masz samochód?
Absolutnie. Ale mamy samochody, spokojnie.
Spoilerem zawiozę. Ale patrz, to by było teraz idealne na lampkę.
Kamil. Czy mogę... Aha, ono? O, już.
Jak się nie da zrobić z tego, to ja sobie zrobię lampkę z tego. To by było spoko, co? Tak jak Franklin robi lampeczki. Lampka z wału za 5,5 kloca. O kurwa. Same dwójki. Patrz. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. 7 dwójek.
A potem?
B, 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 B.
A, B, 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 B.
B, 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 B.
Dobrze, Kamil. Nie ma co się rozwodzić.
Salysy.
Wyłączam.
Dobre, kurwa. Salesy.
Wyłączaj. Cześć.